Może miałabyś jakieś rady dla osób, które też chciałyby tworzyć content za pomocą strategii inbound, bo powiedzmy sobie szczerze, to co wy robicie, to jest nisza. To nie jest rozrywka, że ludzie to oglądają, tylko to jest taka nisza, którą mimo wszystko dobrze się słucha.
Tak, to jest nisza. Mhm.
Może miałabyś dla słuchaczy naszych, czy dla widzów jakieś rady?
A moja rada jest zawsze jedna. Ja mam ogromny szacunek dla drugiej strony. I ta druga strona, to też nie jest do końca druga strona, to jest kwestia szacunku do produktu, o którym mówisz, i szacunku dla słuchacza. Ja strasznie lubię mówić do ludzi, mam taką łatwość wypowiedzi, więc najpierw się bardzo dobrze przygotowuję i szukam, pytam też ludzi, co oni lubią, dlaczego pewne historie ich bardziej interesują, inne nie, co jest dla nich nowe, co jest fascynujące. Pozwalam im zadawać głupie pytania, bo nie ma głupich pytań.